Jest jednak pewna sprawa. Mógłbyś się nam przydać poza murami zamku. Planujemy urwać łeb hydrze.
Chyba będziecie musieli poszukać kogoś innego.
Nie mogę sobie pozwolić na stracenie chociaż jednego obrońcy. Jesteś naszą jedyną nadzieją.
Co masz na myśli?
Znamy jednego z ich przywódców. Nazywa się Hoszpak. To najbardziej wpływowy szaman wśród orków.
A czego oczekujecie ode mnie?
Musisz go zabić.
To chyba jakiś żart.
Panie, nie jest mi łatwo o to prosić. Jednak tylko ty możesz sprostać temu zadaniu. Namiot Hoszpaka znajduje się poza liniami oblężenia, na klifie na południe stąd. Niemal widać go z naszych okien.
Nie zamorduję Hoszpaka jak ostatni tchórz.
Czy zdajesz sobie sprawę, w jak trudnej sytuacji się znajdujemy? Oblężenie trwa, armia orków jest nieugięta, nasze zapasy są na wyczerpaniu. Jeśli nie uda nam się przetransportować rudy na statek, orkowie zetrą w pył całe królestwo. Wszystko, czego broniliśmy, zostanie zapomniane.